Dzień dobry, dzień dobry. I co, Alfabet już skończył robotę. Już rozładował R dwa. Poczekamy na Roberta. Jak przyjedzie, to ściągniemy, co z tego, co z tego wyszło. Tu mamy podłączone do naładowania nasze te testowe akumulatorki R trzy i R jeden do kolona siedemset dwadzieścia i kolona dziewięćset dwanaście. Przyszła świeża dostawa bezpieczników rurkowych i naboje do bezpiecznika. O. I zaraz będziemy to wszystko kompletować, żeby było ukompletowane. No i co, rozkręcamy. Później wsadzamy bezpieczniczek nasz. O. Później ten wsadzamy tu. Tylko że tu jest prowadzenie, zobaczcie. Tu mamy rowczyk i tu mamy takie miejsce, gdzie ten rowczyk musi wejść. O. Później dokręcamy. I gotowy. I jeszcze nam taki trzeba zrobić trzydzieści dziewięć sztuk. Panie Robercie, co to takiego pięknego przyszło tutaj?
E, widzowie kanału mister Akumulator dowiedzą się już niedługo, a widzowie twojego kanału Świat Akumulatorów, czy naszego kanału Świat Akumulatorów będą wiedzieć już dzisiaj.
Na paletce.
Przez wiele, wiele lat robiłem pewne eksperymenty. To ściągnę. Pokażę Wam, to był najpopularniejszy akumulator, który sprzedawałem jako zupełnie inny akumulator, bo to są akumulatory głębokiego rozładowania produkowane przez fabrykę akumulatorów Autopart z Mielca. Ja te akumulatory bardzo często sprzedawałem do wymagających pojazdów, na taksówki, na wiele, wiele innych pojazdów. I zaraz Wam pokażę, co z tego będziemy robić. Robimy teraz klapsa. I to jest to, co chciałem Wam pokazać, bo my te akumulatory bardzo często sprzedawaliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, i na taksówki, i do bardzo wymagających pojazdów. Okazało się, że te akumulatory oprócz tego, że mają solidne parametry, jeżeli chodzi o tę głębokość rozładowania. Ważna rzecz, akumulatory, które mają płynny elektrolit i są głębokiego rozładowania, to jest takie najmniejsze, co może być. Najważniejsze w tym, zobaczcie. Będziemy Wam podawać tutaj parametry, jeżeli chodzi o pojemność akumulatora, siedemdziesiąt cztery amperogodziny, rzeczywisty prąd rozruchowy, ale według C C A, bo przelicznik dla e, pracy, dla mocy tego akumulatora pozwolił nam przeliczyć to tylko rzetelnie do prądu C C A. On ma nieduży teoretycznie prąd rozruchowy, ale to w zupełności wystarczy i zobaczcie tutaj.
Tutaj z kolei dowiecie się, jaką mocą dysponujecie w tym akumulatorze. siedemset watogodzin dla prądu dwudziestogodzinnego. I zobaczcie, tutaj będziecie mieć w przypadku akumulatora dwieście dwadzieścia amperogodzin, tysiąc dwieście amperów prądu rozruchowego C C A, macie dwa tysiące watów. Zastosowanie łódki, kampery, przyczepy kempingowe i wszystkiego rodzaju tego typu rzeczy. Przez wiele lat testowałem, sprawdzałem i teraz jestem pewny. Akumulator ma dwie odlewane płyty. Macie odlew grawitacyjny w tym akumulatorze. Dwie odlewane płyty. To, o czym zawsze mówiłem, macie dostęp do koreczków i to jest projekt, który zrealizowałem wspólnie z fabryką akumulatorów Autopart. Pochodzi to z Autopartu, czyli R jeden. R jeden oznacza, że jest to nasze R, R jak nazywa się nasza firma Raxo, albo R jak Robert na przykład, a jeden to jest numer jeden, to był Autopart, to była pierwsza fabryka, z którą rozpoczęliśmy współpracę, dlatego jedynka. Dwójka ma EXIDE, trójeczkę ma y, grupa Metair, y, jeżeli chodzi o te nasze rzeczy. Za niedługo będzie cztery i pięć, ale to już trochę inna historia. Także takie akumulatory głębokiego rozładowania, zobacz Mieszkin, o,
Ja widziałem.
tu pojemność, prąd w C C A i moc w watach.
No. Nie, no jest, jest petarda.
Jest siła? Ach, Wadim, chodź, dawaj, sprawdzamy to od razu.
Zaraz, zaraz będziemy sprawdzać te pojemności siedemdziesiąt pięć.
Chodź tutaj. To już pokażemy jutro. Nie żałujmy. Dawaj, zaczynamy od wagi. Ile to powinno ważyć?
Z osiemnaście kilo. Człowieku.
dwadzieścia przecinek jeden. A co? Nie będziemy nic żałować naszym y, klientom. Słuchajcie. I co zrobimy teraz, Waduś?
Eksperymenty.
Eksperymenty. Dawaj. Druzja, смотри, temperatura te, teraz. Już chciałem powiedzieć T P R temperatura. dwadzieścia trzy, czyli musimy tu podbić o jeden stopień. Akumulator ma zadeklarowane przeze mnie siedemdziesiąt cztery. Wadim, ty naciśnij. Bądź tym pierwszym, który dokona testu. Proszę bardzo. Te akumulatory już były testowane przeze mnie przez wiele, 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 wiele lat. Bo robię tak od blisko dwunastu lat. Tylko że wtedy musiałem opowiadać klientom, że to, że na tamtym akumulatorze narysowany jest stateczek czy łódka, nie przejmuj się, on ma rozruch, on się nadaje, on będzie dobry. Teraz jestem już tego pewien.
Zobaczcie, Robercik niby mówił, że pięćset C C A musi być, nie pięćset amper. Ciekawe, czy on nie ukłamuje nas. Chodź tego zapytamy.
Co pachnie?
O, fajnie, że są korki.
Słuchaj, może sprawdzimy prąd ten C C A? Czy czasem nas nie ukłamujesz tu?
No dobra. Ty, Wadim, bo zaraz będziesz do ten. Zaraz cię oddeleguję na Ukrainę do pracy z powrotem. No dobrze, sprawdźmy. To żeśmy wiele razy testowali. Zwracajcie uwagę na to, że to będzie jako C C A. I teraz mamy tak. Powiedzmy, że ten samochód osobowy, test akumulatora. Nie, poczekajcie, to muszę najpierw...
Ty może weźmiemy tego miktronika, bo tu słabo widać.
Yy, wiesz co, od razu rezystancję sobie zrobimy, wiesz?
Tu słabo widać.
To poczekaj, to położymy tu. No i spróbuj sobie ustalić kadr, żeby było widać.
Odbije się.
Odbija się. No to dawaj mitronika. Faktycznie słabiutko by to wyszło. Zobacz, czy tutaj na tym będziesz dobrze widział.
No to dobrze.
Tak?
Mhm.
No to spoko. Dobra, dwanaście osiemdziesiąt trzy, test akumulatora poza pojazdem. Zwykły. I teraz tak, pamiętajcie, że jest to w C C A i wartość,
Czekaj. O, tak będzie lepiej widać.
no to super, to macie trzysta, eh, nie trzysta, pięćset ma być, już to poprawię. Ale zobaczcie, nawet jeśli to zaznaczyłem, to mamy pięćset sześćdziesiąt cztery ampery C C A, a jest zaznaczone tutaj pięćset.
I tak mamy więcej.
Jest to z dużym, dużym bezpieczeństwem, tak żeby nikogo z Was w żaden sposób nie, nie, ten, nie oszukać. Możemy jeszcze na tym zerknąć. Ile to generuje z siebie. No, tutaj możemy zobaczyć.
To niby musi być tysiąc dwieście, tak?
Mhm. Mamy tysiąc pięćset dziewięć C C A.
Dużo więcej.
No, pomijając, to, to są po prostu z dużo większym zapasem projektowane przeze mnie akumulatory. One są w przepastnych bazach możliwości producenta. Ja tylko miałem tą skromną przyjemność, że mogłem sobie przeglądnąć, co tam jest. Mając duże doświadczenie, dużą wiedzę na ten temat, wiedziałem, co chcę zaoferować naszym klientom i już od dziś, no dobra, od jutra yy, będą te akumulatory dostępne u nas i na Gryfińskiej, i na Santockiej, a od września też będą w emoto kropka p l, w naszym sklepie internetowym dostępne. Natomiast jestem cholernie dumny z tego, że tą serię Energy, czyli taką Dual Power, udało się wprowadzić zarówno akumulator głębokiego rozładowania, jak i akumulator rozruchowy na dwóch odlewanych płytach. Dwie odlewane płyty. Dwie. Dwie.
Dwie.
No.
No co, mamy na stole dwa akumulatorki, R jeden nowa, co dzisiaj przyszła, i R dwa, która już była podłączona do Alfabata. Myślimy, że na jutro zostawimy, poczekamy do jutra, żeby jutro powiedzieć dla Was, drodzy widzowie, jakie wyszły nam wyniki z R jeden ta z R dwa.
A na dzisiaj to co? Dziękujemy wam bardzo. Życzymy wam miłego dnia, życzymy wam dużo zdrówka. Wszystkiego wam dobrego. Piszcie swoje komentarze, subskrybujcie, lajkujcie. Wszystkiego wam dobrego. Pa, pa. Hej, zapomniałem powiedzieć, że naszego Marcinka, mobilnego serwisanta naszego, wysłali, wysłaliśmy na urlop. Odpuściliśmy go na parę dni. On se pojechał odpocząć od nas, żeby nabrać się więcej sił. Marcinku, wszystkiego najlepszego na urlopie.
Na razie, Wadi.
To co, Martynku, przyjemnego tego odpoczynku.
No. Da, do zobaczenia. W sobotę chyba po południu już będę, wieczorem, nie?
Dobrze, tam odpoczywaj.
No, trzymaj się, dzięki.
No, na razie. Odprowadzamy Marcinka w daleką drogę. Na wakacje. To jest droga zamknięta. A my co, idziemy do domu.